Raz na jakiś czas w każdym z nas odzywa się głos sentymentu. Dziś pora na mnie. Skończyłam remont mieszkania i w końcu mogę odłożyć rzeczy tam, gdzie ich miejsce. Z rządzeniem losu zatrzymuję wzrok na albumie ze zdjęciami. Otwieram go, mimo że przeglądałam jego zawartość nieraz. Znów wertuję kartki i oddaję się wspomnieniom. Docieram do zdjęcia zrobionego na dziś zamkniętym terenie ogródków działkowych. W tle widać budynki straży pożarnej, jednostki numer 2. I wtedy doznaję olśnienia. Wracając myślami do dawnych czasów, przypominam sobie, że pod budynkiem na Gdańskiej stał kiedyś zabytkowy wóz strażacki, najpewniej wyciągnięty z któregoś garażu po tym, jak jego miejsce zajął samochód. Co się z nim stało? Pewnego dnia po prostu zniknął. A przecież tylko wokół mojego domu podobnych zaginięć było kilka. W zmieniającym się Wrocławiu znikają nie tylko takie małe detale, które pamiętamy z młodości czy dzieciństwa. Na naszych oczach miasto przeobraża się nie do poznania. Niektóre z przemian trwają latami, inne dzieją się niemal w ułamku sekundy. Porządek może zaczekać. Czuję, że muszę całkiem poddać się nostalgii i spróbować przypomnieć sobie kształt Wrocławia z mojego dzieciństwa. Co po nim zostało? Jak każde stare miasto, Wrocław ma bogatą historię. Tu się urodziłam, tu dorastałam i tu żyję. Miasto od zawsze mnie pasjonowało. Nazywam się Nadia Szagdaj i jestem pisarką. Stworzyłam postać Klary Schulz, by w swoich książkach móc opisywać historię dawnego Wrocławia. A ta otacza nas na każdym kroku. Wystarczy się rozejrzeć. Ruszajmy. Będąc pod wpływem magii wspomnień, wyruszam na spacer po Wrocławiu mojego dzieciństwa. Stare zdjęcie, na którym w tle widać jednostkę Straży Pożarnej numer 2, przynosi pamięć o zabytkowym wozie, który pewnego dnia zniknął sprzed budynku. Idę więc dalej. Na rogu ulic Czerwonego Krzyża i Bujwida, w miejscu, gdzie teraz stoi kamienica, był kiedyś kort tenisowy. Pamiętam go dobrze. Tu wraz z kolegami grywał mój dziadek. Na miejscu obiektu sportowego postawiono wysoki blok. Dalsze kroki kieruję w stronę ulicy Grunwaldzkiej. W końcu docieram pod galerię handlową na Placu Grunwaldzkim. Tu zmian nie da się opisać jednym zdaniem. Kiedyś w tym miejscu, gdzie teraz piętrzy się budynek handlowy, stała pizzeria, jedna z pierwszych w powojennym Wrocławiu. Nad wejściem do niskiego budynku w stylu salunu rodem z Dzikiego Zachodu wisiało wielkie drewniane koło odwozu.
Naprzeciwko restauracji w miejscu plomby, wyraźnie odznaczającej się na tle starych kamienic, stała w latach 80. drewniana budka. To tutaj rodzice zabierali mnie na lody. Poza pizzerią, jak okiem sięgnąć, rozciągał się pusty teren, po wyburzonych jeszcze przez Niemców zabudowaniach. Tak, tak, przez Niemców. W końcu ulica Plac Grunwaldzki stanowiła niegdyś pas startowy. Z okrytego niechlubną sławą lotniska wystartował tylko jeden samolot z Karlem Hanke na pokładzie. Po Festung Breslau na miejscu uroczych kamienic pozostał jedynie pusty plac. Pewnego dnia w latach 90. postawiono na nim wielki namiot o nazwie Goliat. Wewnątrz tej przedziwnej konstrukcji można było nabyć niemal wszystko, od obuwia po marchewkę. Poza gigantycznym namiotem na placu stało jeszcze kilka budek, w tym ta z legendarnymi rurkami z kremem. Odwracam głowę w stronę budynku D1 Politechniki Wrocławskiej. Ja nie mogę tego pamiętać, ale bohaterka moich książek, Klara Schulz, jak najbardziej. W tym miejscu nad Breslau wznosiła się wieża najwyższego wówczas w mieście kościoła imienia Marcina Lutra. Malowniczy opis tego obiektu zamieścił w swojej nostalgicznej książce Hugo Hartung. Ja sama wysłałam do tego obiektu Klarę, która w towarzystwie Dietera Angusa wysłuchała wewnątrz jego murów koncertu z ariami Händla. Dziś po kościele nie zachowało się nic. To jeszcze za sprawą nazistów, którzy kazali okolicznym mieszkańcom i więźniom obozów pracy własnoręcznie rozebrać ten piękny obiekt pod wspomniane już przeze mnie lotnisko. W drodze do domu trafiam na podwórze pomiędzy akademikami, potocznie nazywanymi stodołami. Tu także czegoś już nie ma. Zniknęły stare drzwi, schodek i futryna. Dokąd prowadziły? Czy były pozostałością po dawnych zabudowaniach? A może, jak mi już kiedyś sugerowano, jedynie artystyczną formą, rzeźbą? Aż trudno uwierzyć, że takie również znikają. Ale tak właśnie się dzieje. Jednym z przykładów na podobne zaginięcie jest pewien specyficzny zegar. Niegdyś przy ulicy Świdnickiej znajdował się bar Barbara. W latach 80. postawiono pod nim zegar, którego autorem jest profesor Leon Podsiadły.
Zegar był bardzo ciężki.
Potwornie ciężki, bo to był mosiądz i mój tato ma taki charakterystyczny styl takich kwadracików, kosteczek takich, dużo rzeźb.
No właśnie, bo przypomnijmy jeszcze bardzo ważną rzecz, że twój tato, pan Leon Podsiadły, nie jest autorem tylko tego zegara, tylko jeszcze rzeźby Mikołaja Kopernika.
No na przykład Mikołaja Kopernika, dużo, jakiś tam w swoim czasie robił pomniki nawet takie żołnierskie, nie? Bo to takie czasy były. On w ogóle jest rzeźbiarzem takim, no, tak jest miejskim, robił trochę takich rzeczy, ale on jest rzeźbiarzem takim artystą, że jakieś tam wystawy szykuje, jeździ.
Miejskim.
On robi rzeźby, głównie interesuje go drewno, ale jednak granit też zna się świetnie na tych kamieniach, bo on też robił na przykład pomniki nagrobne znanym, na przykład Tymoteusz Karpowicz, jego nagrobek jest autorstwa taty, na przykład taki słynny pilot Bolesław Orliński.
Mhm. Powiedz mi, jak tato dziś zapatruje się na kwestię zniknięcia zegara?
Znaczy on w ogóle nie wie, no wzięło, zniknęło, nawet się nie interesował, bo to wszystko tak znika w tym mieście, nie?
Ale podobno na Europejską Stolicę Kultury zegar wraca na wystawę.
Zegar wraca na wystawę, to będzie taka stała wystawa poświęcona Wrocławiowi od 45 do 2016, czyli do roku Europejskiej Stolicy Kultury.
Stram.
I to jest ta zajezdnia przy Grabiszyńskiej słynna.
Mhm.
Ona tam się wpisała w czasie stanu wojennego przecież swoimi różnymi demonstracjami, manifestacjami politycznymi. Więc być może tego jeszcze nie wiemy, co tu miasto zamierza, czy wróci nam najlepiej, gdyby wróciło na miejsce.
<laughs> Może coś zamówią nowego.
A to jest przecież piękne miejsce, bo to jest przy dawnym barze Barbara.
<laughs>
Ci starsi to wiedzą, co to jest bar Barbara. Tam się jadło, taki bar mleczno tam obiadowy, tuż przed zejściem w przejście podziemne, też symboliczne. Ten Frydrych sobie obrał miejsce na pomarańczowo, na wszystkie te manifestacje pomarańczowej alternatywy. Więc to jest takie kapitalne miejsce. Tato o tym myślał, że powinien w takie miejsce, że deptak, że ludzie przechodzą. I to były fajne takie czasy, bo to w ogóle Hutman robił, bo byli strasznie wściekli ci wykonawcy, ponieważ musieli dokładnie to w mosiądzu, ręcznie. Nie było takiej technologii, żeby zrobić te kosteczki, a one są po prostu idealnie zrobione.
Tak. To byli szczęśliwi.
I co jeszcze było fajne, i to ja pamiętam, że czasami, bo myśmy mieszkali na Ofiar Oświęcimskiej, tam był szereg różnych pracowni dla plastyków, a my jesteśmy rodzina plastyków, bo moja mama Krystyna Michałowska też była plastyczką.
<laughs> Mhm.
I chodziło się dwa kroki do tego zegara i czasami jak ja gdzieś chodziłam po zakupy czy coś, to stał, nie? I zegar stoi, nie ma godzina <laughs> zupełnie inna niż naprawdę. Co się okazało? Teraz mi ojciec dopiero powiedział, że bo to były takie czasy, że te technologie cyfrowe, to automat się włącza i zegar sobie chodzi, to tak nie było. Jak on stanął, to trzeba było go rozbierać <laughs> częściowo, żeby uruchomić z powrotem mechanizm.
I powiedz, że jeszcze trzeba było zdjąć ten mosiądz.
I on po prostu, no tam jakieś tam dojście było, jakaś rewizja jak do wanny pewnie była.
Tu jakąś część.
<laughs>
Być może moje drzwi donikąd także zostały gdzieś przeniesione. Muszę spróbować się tego dowiedzieć. Może ktoś zna ich los. Próbując to ustalić, przekopuję kolejne stare zdjęcia. Na miejscu stodół stały kiedyś zabudowania. Ulica Norwida ciągnęła się aż do Grunwaldzkiej, a przy placu Grunwaldzkim rosło dużo zieleni. Dziś to miejsce w niczym nie przypomina swojego przedwojennego kształtu. Czy to możliwe, żeby w obecnych czasach w naszym mieście zachodziły zmiany na tak dużą skalę? Jasne, a Cuprum? Co powstanie w miejscu, gdzie jeszcze kilka miesięcy temu stał ten ogromny budynek? Przypomina mi się teraz pewien dużo starszy obiekt, który być może wciąż stoi. Ale jeśli tak, to znika w oczach. Postanawiam udać się w to miejsce. Jakiś czas temu kręciłam tam klip wideo. Tynk sypał się nam na głowy przy każdym uderzeniu w werbel. Do dziś nie mam pojęcia, jak udało nam się wytrzymać we wszechobecnym smrodzie. Aż trudno sobie wyobrazić, że mowa o zabytkowym klasztorze na Ołtaszynie. Postanawiam znów udać się w to miejsce i uważniej niż podczas kręcenia klipu przyjrzeć się jego detalom.
Kończę nostalgiczny spacer po Wrocławiu z mojego dzieciństwa. Wciąż nie wiem, gdzie podziały się stare drzwi stojące niegdyś w jednym z podwórek między ulicą Grunwaldzką a Placem Grunwaldzkim. Teraz celem mojej podróży stał się Ołtaszyn. Parkuję auto przy ulicy Smardzowskiej. Nie przypuszczałam, że po klasztorze nic już nie zostało. Byłam przekonana, że za budynek ktoś w końcu się weźmie. Pamiętam, że był w fatalnym stanie, temu nie mogę zaprzeczyć, ale wciąż miałam nadzieję na jego odnowienie. Tymczasem już go tu nie ma. Został zburzony kilka miesięcy temu. Tak jak parę innych obiektów, które chyliły się ku upadkowi, celowo niedotykane w oczekiwaniu na ich naturalne zawalenie się. Tak i teraz dom pod Dobrym Pasterzem zakończył swój żywot. Szkoda, że wciąż się na to pozwala. Stojąc nieopodal ruin, na których teraz ktoś wybuduje nowe osiedle, dostaję telefon. Moje drzwi nie stały pierwotnie w miejscu, z którego je pamiętam. Zostały prawdopodobnie przeniesione z innego obiektu, po którym, tak jak po starym klasztorze, nic już nie zostało. Nie mam pojęcia, kto i w jakim odruchu wtedy je tam umieścił i kto potem oraz gdzie je przeniósł, czy w ogóle nadal istnieją. Dzisiejszy nostalgiczny spacer zaczął się od wspomnień i na nich zakończył, bo tylko one pozostały mi po Wrocławiu z dawnych lat.